Wardęga, pozdrawiam cię z trumny YouTubeowej. Nawet jakbym, jakbym, jakby w, w moich rękach było to, żeby jakby w moich rękach było to, żeby ci kanał zamknąć na YouTubie, to bym do tego swoich dłoni nie przyłożył. Bo jest to przykra i bardzo smutna strata. Ja powiem teraz Proszę, tak nieładnie, ja ale to... czy na przykład sprawia o, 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 Ci przyjemność o, to, że ktoś wali do Ciebie gruchę? Jest to, że ja się, że jesteś fajną dziewczyną i ktoś wali do Ciebie gruchet i to nie przeszkadza Ci? Czuję się przez to dowartościowana. Ja być dowartościowana, ale czy po prostu to nie, nie przeszkadza to... Ci, czy masz coś takiego, że lubisz to kurwa i jest to spoko nie, dla Ciebie, że nie nie walą sobie ode mnie konia? A wy panowie waliliście kiedyś do Missy Stanie? Daj spokój. Ja się Sopo, przyznam, że nie. Ja też nie, ja też nie, ale widziałem co nieco. co. Jabczan? Ja? Ale, chyba, ja, ale, tam ja się, chyba, ale tam się w fałce musi dziać. Ja ale, na ufaki. pewno. Ja ale na mi trochę się głupio się kurwa i śmiecha. Serio? Gino zmarł? Ok. Mili wypadek na trzy. O kurwa. Szkoda. Na jakim kurwa cmentarzu, chłopie? Kurwa. Czasem jakiś kurwa. Przyjebany, kurwa, że po cmentarza mam latać? Tych, co miło wspominam, tych miło wspominam. Tych, co do dupy, kurwa, to nie zasługują, kurwa, netne na znicza. Brzmi kurwa, pierdolił, kurwa, jakiś cmentarza. Chuj w te cmentarze, kurwa. I tego księdza pedofila, kurwa, co pieniądze chce, za czyszczenie tego grobu. Złotówki, kurwa, do tego nie przyłożę. Jebać go do dupy, kurwa, jego mać. Wiecie, wy, wy pytacie, czy. Czy da się zdać prawo jazdy, jak jesteś, Weroniką? Ja A ja wam powiem tak, jak się da, to się da. Nie rzadko... <stuk -2> Czy ty uważasz, że ty wyglądasz dobrze, ale tak szczerze, chłopie? <laughs> tak! Bo ta, Uro, no tak! Ale oczywiście, że tak! Oczywiście, że tak! Ta. No ja właśnie. Myślę, żebyśmy to oglądali, bo one nas zjedzą, kurwa, szczerze. Szkoda, że nie mamy kamerek, bo nie będą miały wsparcia. O, o, no, o, ten, mnie no też. Jeżeli mówimy no, o takich, no jakby w standardach wyobrażeniach, tak jak on tutaj A, e, powiedział, jak według niego kobieta e, no, powinna wyglądać dobrze i stwierdził, że Emilka dobrze nie wygląda, no to tutaj patrząc na niego, no to tu jest. Ale żadnych no, standardów Emilka co najmniej niżej, nie? No ja na przykład nie mam problemu. O tej nimi, grubej kurdy! Sylwek, jak nie wiesz, co się dzieje, to musisz w desku tam popytać. <noise> nie, no, dobra, nie no, kurestwo jest takie, ale. Każdy walczy jak może nie. Yy, widzowie, możecie przyjść do Sylwestra Wardengi, zostawić mu obserwację i śledzić jego poczynania na Kiku. Ja nigdy nie zapomnę jak streamowałem pierwszy raz i on pokazał moją transmisję, więc muszę się odwdzięczyć. No bo mimo wszystko, jakby taka godność ludzka i, i dobre maniery tego wymagają. Więc Wardęga ma na KIKU Wardęga po prostu Wardega. Macie tutaj link. Jakby ktoś był zainteresowany jego. Jego transmisją to jak najbardziej tutaj może sobie podejść. Dobra, tu się nic nie dzieje. Ja Wam powiem tak. Jeśli faim rzeczywiście chciałby, jeśli faim rzeczywiście chciałby twardeńce nawet kanał zamknąć, to wystarczy, żeby kurwa przejrzał sobie tutaj te wszystkie wody i przejrzał sobie te wszystkie filmy. No i można by było, można by było kurwa na szybko dokoptować, kurwa trzy strajki, nie? I go, i go kiknąć. No i też dwa razy była taka sytuacja, że jakby nie poskutkowało, no to wstałem, wyjebałem lepę temu dziecku i tyle. No, ale wiecie, jestem gangsterem. Wziąłem sobie takie monte. Zobaczcie, monte. Takie. I... I dlaczego to zrobiłem? Bo, bo pewnie się to zainteresuje. Bo ponoć bardzo ważna. W strukturze jakby... No wiecie, my ludzie, którzy ćwiczymy mocno na siłowni, to zajebiste jest białko. I tutaj z tego że, że to jest Monte White tak to jest tu to jest białe czyli jest dużo białka. I z tego co mówiła twoja mama Wituchna to jest druga. To jest druga najlepsza rzecz z której pozyskuje białko. Zaraz po mojej spermie. No, pójdźmy to pójdźmy to. Dobrze, Dobrze, to, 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 to. że on ma ambicje ja do stania no, kutasów kurwa. Brawo. brawo, ja brawo. Dobra ty jesteś uprzedzony po prostu. Brawo. Nie jestem, ale jestem, ja jestem, jestem uprzedzony do kurwa popierdolonych lasek, które mają jakieś podwójne wymagania, kurwa. Bo kurwa one najeżdżać na, na facetów kurwa mają, a jak ty coś kurwa powiesz w kierunku ich, to jesteś kurwa. No to właśnie ja mówiłem o no tym, no to dokładnie. One, one jadą, widriem jak, jak jest wryłem, chuj, ty nie możesz powiedzieć, to wyróżnić. To jest double standard, kurwa, bez double standard. To samo kurwa z skoro ty kurwa, brzydka Ruszplo, pierdolona u kciuka Pojebana, będziesz pierdolić, co facet ma robić, co nie może, co może, to my będziemy pierdolić, jaką k***ą brzydką jesteś. Zobacz to, jak brawo, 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 brawo. Na to nas śniada, zabawna. Wpiszę, kurwa. Mam dość tych kurwi zjebanych wypowiadających się w internecie, kurwa. Zrób 360. Jesteś taki chory. O. Jestem normalny. Chore, chory, możesz włosami zasłonić, nie mam robić jakieś 360, wszystko widać. No. Zrób 360. Ja nawet nie wiem jak to wygląda z tyłu. Dobra, no zrobię, no. Pasuje? Okay. Proszę, już. Starczy. No dobra, jest okej. Jest okej? Okay. Dziękuję. No cześć. Cześć, cześć. O, Kevin De Bruyne. Oooo, Kevin De Ty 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 dupy mikrocypkowi? Nie! Dlaczego? Czemu miałabym? każdemu dajesz, ale cypkowi nie dasz Tak, cypkowi nie dasz No, uspokójcie się, nie daję Dobra, ale w czym jest typek gorszy od innych? No właśnie Powiedział mi, że woli. Jedna rzecz, której mi, mu brakuje. Powiedział mi, że woli kobiety z fiutem. <laughs> tak mi powiedział dzisiaj. Ci no, są no, ale. Trochę. jedna rzecz, której mu brakuje. Nie, nie będę nic mówić. Nie chcę się już dzisiaj pogrążać. Ja już. No. Już nie chcę. I dalej od religii, jakichkolwiek. No to y, ja was tutaj zaskoczę, bo ja, ja też miałam coś takiego, że ja nie, wypisałam się z religii, nie chodziłam na religię i no, kurwa, zawsze szpoli, jak jeszcze no, no, Boga, no nie gadaj, że jeszcze Honejka będzie religijna. Temu jak streamowałam ja na Twitchu, oglądamy? to ludzie się mnie pytali też w sumie o to, czy, czy jestem osobą wierzącą i tak dalej. I ja odpowiadałam zawsze, że najważniejsze to jest po prostu wierzyć w siebie, wierzyć w <śmiech> siebie. <śmiech> Czy w Wierzę w Boga, wierzę w siebie, ojej kurwa, pomidory, piwo. Kurde, gdyby Bóg istniał, to by nie doprowadził do takich sytuacji, albo nie sprowadziłby takich ludzi. Bóg własnego e, syna ale... poświęcił, żeby takie, kurwy Bóg chodziły za... po świecie. <laughs> zaczęłam sobie zdawać sprawę im zaczęłam się otaczać innymi ludźmi i zaczęły przydarzać mi się dobre rzeczy. No jest nie, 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 wyjaśniać. nie, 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 Ale jest jedną i jakby i tu ustawiamy kropkę, nie, Ale nie, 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 szmaty polityczne, synowie Kałów, jak coś odpierdolą albo ich kolega czy koleżanka, muszą przyjść i powiedzieć. Y, no, no tu się wydarzyło, y, w sumie nic się nie stało, ale chciałbym przypomnieć, że tamci, że tamci, tamci to kradli, tamci to kradli, więc pokój się wypowiadają. Nie kurwa, jakby robisz statement i mówisz, kurwa, fuckup się wydarzył. Sorry. Jakby okej, okay. i każdy normalny to zrozumie. Ale pokój jeszcze cztery kurwa kapity za każdym razem o tym, że inni są gorci. Dostałam propozycję na reklamowanie skrzyneczek, takich prawdziwych skrzyneczek na 150 tysięcy złotych miesięcznie. No dobra, to ja wam powiem tak, co o tym uważam, bo wiadomo, że, że trzeba się do tego odnieść. Wiecie, jedną rzeczą jest to, że ja mogę powiedzieć, że ja dostałem ofertę na 12 milionów złotych miesięcznie za uśmiechanie się codziennie rano, ale stwierdziłem, że Wolę mieć zły humor z rana. Nie uważam, nie uważam, żeby Kasia kłamała. Czy to jest cena rynkowa za nią? Oczywiście, że nie. Ale być może któraś z tych stron, albo strona, która jej to zaoferowała, po prostu ją chciała w taki sposób skompromitować. Zowie, jakbym wystartował na posła, to pomoglibyście mi w kampanii? Wywiesilibyście moją mordę na tym, na balkonie? Głosuj na wujka. By, by, o, byśmy, o, ja pierdolę, ale mam marketing, patrzcie. Wywieszacie moją mordę, głosuj na wujka. I jakby ktoś przyszedł i się was zapytał, ty, a ten co tu wisi, to co to za wujek? I ty byś się tak, z takim przekąsem mówił, to taki wujek, co dotyka dzieci chujem. Zajebiste kurwa, nie? Kryspek, co to jest w ogóle za zapytanie? Jeszcze jakaś rura, co mi prostatę wyliczasz? Co ty kurwa, Kryspek, napisałeś na tym czacie? Ja pierdolę. <laughs> kurwa, nie, nie wie, co to kurwa znaczy. Co to znaczy wylizać komuś prostatę? Jak kurwa normalnie pytanie, co ty kryspek piszesz? Ja pierdolę, ja pierdolę kryspek, chłopie. Po pierwsze jestem oburzony, a po drugie takie pytania to w donejcie, no pokaż jakimś sukom stary, że cię stać. Że nie będziesz kurwa oszczędzał. I to się nie skończy na hopkoli. Problemem są faceci, no się... którzy na poczet tipy kurwa tolerują tego typu zachowania. I zamiast o, to jedno to jest brzuch jabłczana, o, a drugie o to na przykład jest serduszkowość pół. Ty szmato, ty. Albo cycek z Andry. Moglibyśmy no, tak zrobić. O załęcko, go, o załęcko, bo... chodzi. Woleciałeś pobawić teraz sobie. Hej, Ej, ale zna... dobra, wy nie te pile. Bo ja skupiało no, mądrości! Ej, kurwa, bo to. Się w chuj, teraz zajmujesz. No, to Nie wyzywaliście, ja zapomniałem, że jego dziewczyna się Sandra w ogóle. Wypiję to, to, to jebana. Ja Szkoda, że mina wyzywałeś dziewczynę. Dobra, i tak Sandry nie pobijecie. Bo Sandra. Sandra, Sandra wysyłała, żetony Rafatusowi, żeby strał do wiadra, więc myślę, że. Nie, po, nie pobijecie tej patologii, nie? Nie opiecałem. o tym tak, bo... no, Nie z <laughs> Nie, nie, nie ocieplamy wizerunku. Pamiętam widzę jak ja streamowałem na Kiku pierwszy raz i kurwa, złamany kurwa, żul nie chciał mnie kopnąć, to zarówno Gimper, jak i Sylwester Wardenga y, trochę zareklamowali mi live'a. Ule! Ule! Wojus! Kto pierwszy? pierwszy? To... Przesień po cebula jest kurwa smaczna, se z masła spróbuj. E, ale, o, kurwa, ja... Całość pewnie będzie na kanale leka. Ta... <laughs> po, pojewane są, pojewane są, to ja nieco je nie odpierdalaj, ja, jesteś ty. Ja pierdolę, ty! Widzisz kurwa, chłop, normalnie na wizji żyga. <laughs> mordo, mordo, już! Spokojnie, uspokój się! Się jeśli tutaj. ma być cztery, to jest... Przerodziło. To się przerodziło co? O, może nie być sam tego świadomy. Nie wiem, na Chcesz kolkę? A nie, ty biegasz teraz, no tak. Nie wnikamy tak głęboko w uniwersum, bo są ważniejsze nowiny. Tapson wychwycił jednak, że Kamiś gadał dziwne rzeczy na temat Minecrafcika, iż to on dzierży rekord Minecrafta i nie wysyła agentów na czat t by ci mu o tym przypominali. Masz. Czekaj, czekaj, co? No nie się, normalnie. Teraz Rankedy chcę brać pod uwagę. Wytłumacz mu dramę z Mamonem. No to słuchaj, inwestor, już ci tłumaczę dramę z Mamonem. Dlaczego się Tupson nie lubi z i 75 groszy, a masz jakiś fotelik samochodowy dla dziecka, żeby na nim sylwka wsadzić. Tak. No to sytuacja była taka. Dawno, dawno temu ogólnie Tupson i Mamon zarówno wybili się na tym, że był taki legendarny filmik, Yyy, mamą kontra robot. Wiesz, on sobie tutaj gra w lesie, tak jak ty Barwikiem. No i nagle mu pan robot. Pisze. 5 groszy. O o jak już masz ptwa obok siebie, to zapytaj go o zgody od dziewczyn, bo już się kilka lat spóźnia. Może też opowie o tym, jak prawnie tę, która się broniła ujebał do spodu. Yyy. Eee, Sylwester, co sądzisz o tym doniecie? Hmm, no ja myślę, że to najprawdopodobniej Wojtek Gona tutaj. E, jakąś akcję szponci. Hmm, no to jest ciekawe, ciekawe. A to myślisz, że to są te wszystkie czarne orły? Tak, to jest ten, ten, ten słynny helpdesk. desk. Oni tam siedzą i knują, te, te cza, cza, czarne orły. Chociaż to dla mnie gołębie są zwykłe. Dobra, <laughs> Ko koniec tego kurwa tego.